Nie na automaty. Mm. Witam. Witam na... Witam na live, w którym gram na seedzie JAKOIHOZOT. Dlaczego akurat JAKOIHOZOT? Dlatego, że nagrywa Jako, a, a transmisuje na itzzz kuba, a itzzz kuba to jest moje drugie konto, na którym mogę transmisjować, a na Jako gry nie mogę, więc nazwałem to JAKOIHOZOT, a, a Hozota bardzo lubię. I dlatego. Mm-hmm. Daj robotowi nie na automat, nie na automat, ty daj robotowi, ty daj robotowi nie na automat. A, dobra. Więcej dodatków, więcej zabawy, ale ładowanie. No w sumie tak trochę.